4 lata zdobywaliśmy wiedzę i w tym roku musimy wykazać się nią na egzaminie dojrzałości.
Dzisiaj jednak, kierując się słowami Czesława Miłosza na 100 dni przed egzaminem dojrzałości, nie zapominamy, że żyjesz tu i teraz. Masz jedno życie, jeden punkt. Co zdążysz zrobić, to zostanie. Choćby ktoś inny mógł mieć zdanie.
Skorzystajmy więc dziś z tej chwili.
Serdecznie witamy Zespół Kierowniczy Centrum Edukacji Zawodowej i Turystyki oraz nasze koleżanki i kolegów z klas czwartych i trzecich na balu studniówkowym.
Pomogli nam się odnaleźć nasi wychowawcy. Wdzięczni jesteśmy za opiekę i wszystkie dobre chwile spędzone razem.
Szczególne podziękowania należą się dzisiaj naszym rodzicom, tym obecnym i nieobecnym, którzy z wielkim zaangażowaniem pomagali nam w przygotowaniu studniówki. Zajęli się wieloma sprawami organizacyjnymi, z którymi na pewno byłoby nam ciężko się uporać. Dzięki Wam, kochani rodzice, jesteśmy przekonani, że wszystko zostało dopięte na ostatni guzik.
To na szczęście. Gdy zaczynaliście naukę w szkole, byliście jeszcze dziećmi. Dzisiaj stoicie tu jako ludzie dorośli. Wiemy, że od studniówki zaczynacie odliczać dni do matury. Wiemy, że z wielu z Was postanowiło dopomóc losowi i na sali będą królowały dzisiaj czerwone dodatki. Wierzymy, że zarówno za pomocą studniówkowej magii, jak i bez niej spotkamy się w tym samym składzie po maturze i będziemy mogli Wam pogratulować odniesionego.
Waszych charakterów, za poświęcony Wam czas i wysiłek, za cierpliwość i wyrozumiałość. Za około 100 dni przystąpicie do egzaminu maturalnego wieńczącego ten etap w życiu. Piosenkarz czas
Dostarczy Wam wielu niezapomnianych wrażeń. Czar dzisiejszego wieczoru powoli się zaczyna.
Podkomorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsy podkręcając, podał rękę Zosi i skłoniwszy się grzecznie, pierwszą parę prosi. Za podkomorzem szereg w pary się gromadzi, dano hasło, zaczęto taniec, on prowadzi.
Idą barwnym korowodem, prezentując wdzięk urodę.